Dziś w torbie dla was mam. Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa.
Za chwilę. Zwariowane melodie, maluchy w pieluchach.
Wśród platform cyfrowych jest tylko jedna taka telewizja, która ma Canal Plus. Która ma Mini Mini, Ale Kino i Kuchnia TV. Jest tylko jedna taka telewizja, która ma najwięcej kanałów. Teraz w nowych płaskich cenach przez całą umowę. Cyfra Plus. Jedyna taka telewizja. Zadzwoń i sprawdź nowe niższe ceny na święta.
Prawdziwi mężczyźni nie czują bólu. A ból gardła? Chłopaki, nie płaczcie. Użyjcie Neoangin. Neoangin wspomaga leczenie stanu zapalnego, zwalcza infekcje gardła i uwalnia od bólu dzięki sile zawartej w formule Triactive. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Było sobie kiedyś miasteczko, którego mieszkańcy zapomnieli o delikatności. Dopiero kiedy zjawiła się fioletowa krowa z zapasem najdelikatniejszej czekolady z alpejskiego mleka, wszystko się zmieniło. Ludzie zaczęli się przytulać, a bracia sielscy pogodzili się po 50 latach. Dzięki, fioletowa krowo. Milka, śmiało, bądźmy delikatni.
Jak przejść z punktu C do punktu N? Jak widać, to bardzo proste. Wystarczy twój podpis. Już dziś przejdź do największej platformy HD w Polsce. Tylko teraz pełna oferta telewizji N przez 3 miesiące za darmo. Telewizja N. Rozrywka do potęgi N.
Wybrałem cyfrowy Polsat, bo tylko tutaj przeżywam największe sportowe emocje.
A ja oglądam moje ulubione filmy.
My też wybraliśmy cyfrowy Polsat, bo elastyczna oferta to kontrola naszych wydatków.
A my od lat jesteśmy w cyfrowym Polsacie.
Teraz internet i telefon mamy w cenie telewizji.
Zaufały nam miliony, zaufaj i ty. Teraz 6 miesięcy telewizji bez opłat i dekodery HD i PVR już od złotówki. Cyfrowy Polsat, telewizja, internet, telefon.
Moim zdaniem to najlepsza telewizja w najlepszej cenie.
Śpiewaj tak jak umiesz, bo muzyka już gra, a małe Looney Tunes zapraszają co dnia. U babci w domu, proszę was, miło tak upływa czas, że chce się ciągle wołać hurra! Sylwester, Bugs i Daffy, diabełek mały Taz, Tweety, śmieszny ptaszek, brakuje tylko was. Śpiewaj tak jak umiesz, gdy muzyka nam gra. Odwiedzaj Looney Tunes co dnia.
Looney Tunes. Maluchy w pieluchach.
Oh. Would you like this one? No. All right.